Sobota, 22 lutego, data, na którą z pewnością wielu fanów polskiego hokeja czekało, bowiem dziś startujemy z fazą play-off. Obiekt katowickiej satelity oraz pierwszy mecz w rywalizacji GKS-u Katowice z EC Będzin Zagłębiem Sosnowiec. Krążek na tafli, rozpoczynamy. To musieli się bronić, Krężołek jeszcze oddał krążek i było w posiadaniu strzał, broni John Murray, uderzenie Ili Korenczuka. Jeszcze Pasiut do Englunda, mocne uderzenie, broni Spieszny, który jednak nie zabezpieczył. Wronka przed bramkę, Englund, była to Kamil Sokaja na krążku. Runes Bulik wygrany przez podopiecznych trenera Płachty. I kolejna sytuacja. Trzymać teraz Dupuy na prawą stronę. Jest kolejne uderzenie na bramkę Patryka Spiesznego i znów gotuje. Nie udało się jednak wywalczyć tego krążka, tak więc kończy się bezbramkowo ta pierwsza tercja, ale wydaje mi się, że to chyba nie jest ostatnie. Odpowiednio za nadmierną ostrość, za atak kijem trzymanym oburącz. Rozpoczynamy drugą tercję. Sokaj ładnie tutaj odegrał do Koponena i broń. Jeżeli chodzi o formację powerplay w tym sezonie zdecydowanie dużo skromniej to wygląda teraz. GKS-u Katowice. Oddana guma przez Magiego i w końcu mamy trafienie dla GKS-u Katowice. Trafienie otwierające nam wynik tego spotkania. Spójrzmy raz jeszcze, bo nie wiem, czy tutaj ta bramka zostanie przypisana Runesonowi, ale wydaje się, że chyba żaden z partnerów tego krążka przed bramką nie trafili się goście do ataku. Mroczkowski na prawą stronę, B pierwszy. Ratują się Katowiczanie, będzie wykluczenie za ten atak, ale to wszystko jest już nieistotne, bo świetnie Patryk Wronka kończy tę akcję, zdobywając gola. Spójrzmy jeszcze raz na powtórkę. Tutaj zanosiło się, że będzie wykluczenie nałożone na Zagłębie Sosnowiec, ale to zagranie Patryka Wronki powoduje, że drzwi ławki karnej strony drużyny gości. Kalion Kieli jeszcze na środek, tutaj będzie szansa i poprzeczka, który wydawało się, że nie był kryty, nie znalazł jednak korytarza Wronka, ale teraz Pasiut przed szansą i jest bramka na 3-0. No i sytuacja dla Sosnowiczan zaczyna się już robić nieciekawa. Strata krążka, tutaj nie było faulu ze strony hokeistów GKS-u Katowice. Wikila ograny tam teraz przez duet Bepierszcz Hoffman. Jeszcze zagranie na lewą stronę. No i to już powoli zaczyna być knockout. 4-0.
I chyba Travis Werweda, który to świetne podanie od Mateusza Bepierszcza nam tutaj wykończył. Już tym razem pojawił się na prawej stronie i zagrał na lewą, ale teraz skrócił należycie, poradził sobie defensor katowickiego GKS-u Dupuy. Dupuy indywidualnie, ależ to zrobił hokeista GKS-u Katowice. Popatrzmy jeszcze raz, jak tyczki mijał tutaj rywali, a ostatecznie ulokował krążek między parkanami Patryka Spiesznego. Wronka przed bramkę znów w opałach Sosnowiczanie. Tercja trzecia nam się zaczyna. To ostatnie uderzenie przez Mroczkowskiego próbował Harwat, jeszcze dobitka, uwija się tam. Teraz ryzykowali spalonego hokeiści Gieksy, Anderson, jeszcze wyłożenie krążka i mamy gola numer 6. Nie wiem, czy znów ten krążek nieposłany między parkanami golkipera z Sosnowca. Za moment zobaczymy to raz jeszcze i chyba na to wychodzi Mikołaj Szczepkowski. Bezzębnymi Sosnowiczanie strzału z niewygodnej dla Mareja pozycji, bo do zmiany Pasiut kontynuują Katowiczanie. Wronka i poruszyła się bramka, trafił Runeson. Raz jeszcze Koponen, Koponen płasko, poprzeczka, czy będzie dobitka, ależ niefortunna interwencja Szczepkowskiego i mamy trafienie numer 7, Brandon McGee. I spójrzmy, bo tutaj na moment jeszcze obronili się Sosnowiczanie przy pomocy poprzeczki, ale ten wygarnięty krążek przez Szczepkowskiego wprost dużo przestrzeni ma na prawym skrzydle, zagranie do ukraińskiego napastnika, przyatakować. Jest B1, jest znów Kalionkieli, udało się odzyskać gumę. I udało się także zdobyć bramkę na 8-0. Steven Anderson. I mają jeszcze nieco lodowej z perspektywy jego zespołu, chociaż teraz mamy mocne uderzenie tym zawodnikiem, któremu udało się to wykorzystać. Teraz była taka szansa, chociaż dobrze była ustawiona defensywa Zagłębia Sosnowiec, ale GKS Katowice wygrywa pierwszy mecz w rywalizacji z EC Będzin Zagłębiem Sosnowiec 8-0. No i cóż można powiedzieć, perfekcyjnie wchodzą w tę rywalizację katowiczanie.